Zadanie wykonane. My z kolei chcielibyśmy nominować do wyzwania posterunek policji w Rzeczenicy, firmę Westpol Tewisen w Rzeczenicy i Zespół Szkół w Rzeczenicy. Dziękujemy.
Dziękujemy za nominację Urzędowi Gminy do Gaszyn Challenge. Przystępujemy do wykonania zadania.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nominujemy do wykonania zadania G O P S w Rzeczenicy, Z G K w Rzeczenicy i Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Rzeczenicy. Dziękujemy.